Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Dzisiaj bardziej jako autor bloga opcje na akcje.pl, ponieważ to nagranie będzie bardziej nagraniem opcyjnym niż w stylu humanisty na giełdzie. To znaczy będziemy się koncentrowali tylko na opcjach, na konkretnej strategii opcyjnej, w zasadzie na konkretnym rozwiązaniu z rynku opcji. Więc osoby, które nie są zorientowane w tej tematyce, prawdopodobnie będą miały trudności w ogóle w zrozumieniu tego, o czym mówię. Dlatego też odsyłam do mojego bloga, jeśli trafiliście tu przez YouTube'a czy przez inne media. Odsyłam do bloga opcje na akcje.pl. Pod filmem znajdzie się link i będziecie mogli poczytać, zgłębić, jak również trafić na wpis, w którym znajdzie się to nagranie, żeby też całą otoczkę poznać. Celem nagrania tego filmu jest to, że chcę Wam pokazać po prostu, jak działa pewien mechanizm, mianowicie mechanizm zarządzania pozycjami zwycięskimi. Na rynku opcji można się spotkać ze stwierdzeniem, że tam się nie ucina strat, tylko się ucina zyski, to znaczy, że się transakcje zyskowne zamyka wcześniej. I dla wielu osób nie jest to logiczne, jak to się może dziać, dlaczego tak się może dziać. Więc pokażę Wam tutaj pewien prosty przykład, pokażę Wam, jak to działa. Wyobraźmy sobie, że to jest nasz punkt startowy, to jest miejsce na wykresie, w którym zaczynamy naszą transakcję. Załóżmy, że to jest poziom 2300 punktów. Przepraszam, że ja piszę dosyć brzydko, ale no, po prostu robię to odręcznie. Decydujemy się na wystawienie Iron Condora, czyli wystawiamy spread kredytowy na opcjach call powyżej rynku. Załóżmy, mamy wystawione opcje 2450, to jest nasza krótka opcja, to jest poziom, do którego nie chcemy, żeby rynek dotarł. I mamy wystawiony drugi spread na opcjach put, tam było 2450, to tutaj będzie 2150, czyli równy dystans po 150 punktów. Rynek w tym czasie może robić różne rzeczy, to znaczy może zakładamy, że tutaj jest czas wygaśnięcia, to znaczy tutaj te opcje wygasają. Możemy powiedzieć, że to są, nie wiem, 2 miesiące. Powiedzmy 2 miesiące do wygaśnięcia tych opcji. Podzieliłem je na dwutygodniowe fragmenty. Co robi rynek? Jeszcze możemy sobie tutaj zaznaczyć, że wystawiamy spready o szerokości 50 punktów, z czego otrzymujemy 8 punktów zysku. Nasze ryzyko na jednym spreadzie to jest 42 punkty. Natomiast na całym Iron Condorze, ponieważ wystawiamy zarówno spread powyżej rynku, jak i poniżej rynku, więc w rezultacie mamy 16 do 32. To są standardowe formacje, które ja staram się wystawiać na naszym rynku w Warszawie, więc 16 do 32 to jest z grubsza, bo tutaj sumuję oczywiście do 48, w rezultacie to jest do 34. To jest 34 do 34, tak to wygląda w praktyce. Staram się po prostu te 16 punktów z rynku wyjąć. Teraz tak, na czym polega zarządzanie zyskami? Wiemy, że nasz maksymalny zysk z jednego spreadu to jest 8 punktów. Cały myk polega na tym, żeby w sytuacji, kiedy rynek sięga do powiedzmy 4 punktów, czyli kiedy możemy sprzedany za 8 punktów spread odkupić za 4 punkty, robiąc 4 punkty zysku, żeby taką operację wykonać. W rezultacie, załóżmy, że już ruszamy z tego punktu, pierwszy tydzień rynek idzie w górę. Rynek idzie w górę, trochę nam naraża spread 2450, bezpiecznie odsuwa się od spreadu 2150. Ok, normalna rzecz, rynek sobie po prostu w ciągu tych 2 miesięcy będzie mniej więcej poruszał się w górę i w dół, jesteśmy na to przygotowani. Kolejny tydzień, rynek również idzie w górę. Co się dzieje? Spread 2450 jest już dosyć mocno zagrożony, natomiast spread 2150, tam 2100 na 2150, pamiętam, że to są 50-punktowe spready, on jest bardzo tani. W rezultacie możemy ten spread, wystawiony początkowo za 8 punktów, odkupić za powiedzmy, no w tej sytuacji 2 punkty. Co robimy? Możemy zdecydować się na odkupienie właśnie tego spreadu, tak? Czyli zamiast czekać na zrealizowanie się pełnego zysku w wysokości 8 punktów, odkupujemy go za 2, tak? Czyli sprzedaliśmy za 8, kupiliśmy za 2, w rezultacie mamy 6 punktów zysku, co się przekłada na 75% maksymalnego zysku z tego spreadu. Ok, rynek sobie pląsa dalej, trochę spada, bardziej spada, bardziej spada. I spada tutaj powiedzmy. W tym momencie nie mamy już spreadu 2150, ponieważ on jest, już go zdjęliśmy, odkupiliśmy, zrobiliśmy 6 punktów zysku. Natomiast spread 2450, który ciągle jest na rynku, który ma ciągle 3 tygodnie do wygaśnięcia, też jest teraz wart 2 punkty. Więc co robimy? Decydujemy się na zamknięcie tego spreadu. Zarabiamy kolejne 6 punktów z 8 maksymalnie możliwych na tym powyższym spreadzie. I wtedy nasz wynik to jest 6 plus 6, 12 z 16 punktów maksymalnego zysku.
I jest to bardzo dobry wynik. Po co robimy taką operację? Oczywiście ja to przedstawiłem na obu spreadach, natomiast można to rozbić później na po pierwsze pojedyncze spready, tak, że traktujemy to tylko na spready. Po drugie możemy to potraktować jako formację Iron Condora i wtedy rozpatrujemy nie jako 2 razy po 8, tylko jako jedną formację wartą 16 punktów i wtedy odkupujemy obie pozycje. Po co coś takiego robimy? Po pierwsze, zdejmujemy ryzyko z rynku. Może się zdarzyć tak, że w tym momencie, kiedy jesteśmy tutaj już na górze, rynek, nie wiem, gwałtownie się załamie, tak? I wtedy spread wart 2 punkty de facto generuje nam stratę, że no nie wiem, kilkunastu punktów, tak? Bo rynek spadnie w to miejsce albo no w momencie wygasania spadnie w to miejsce. Więc eliminujemy to ryzyko, zamykamy pozycję, zdejmujemy ryzyko z rynku i jesteśmy w stanie w ten sposób po prostu odnotować transakcję zyskowną bez ryzyka. Kolejna rzecz, może pokażę to na trochę innym wykresie, to jest relacja maksymalnego zysku do maksymalnej straty. Wyobraźmy sobie, że tak, tu mamy 2 punkty zysku, tak? Cały czas rozpatrujemy spread 8-punktowy, tylko że tak, to jest nasze 8 punktów zysku, a tutaj nisko, no oczywiście wiem, że to nie trzyma skali, no ale nie uda nam się tego tak zrobić, żeby było czytelne, jest 42 punkty ryzyka. I również wygasanie za 2 miesiące, tak? Tu mamy miesiąc, tu mamy 2 tygodnie, 2 tygodnie. Co robi rynek? <clears throat> Aktualnie jeszcze zobaczmy, 8 do 42 to jest mniej więcej 1 do 5. Tak? Po odpowiednim zredukowaniu to jest tam około no 1 do 5, już zaokrąglimy. Rynek, już to jest trochę inny typ wykresu, to znaczy tutaj rozpatrujemy to w perspektywie maksymalnego zysku, maksymalnego ryzyka, tak? Więc to już nie jest kształt wykresu giełdowego, niezależnie od tego, czy to jest call spread, put spread, po prostu rynek oddala się od tego spreadu, spread traci na wartości, przez co możemy go odkupić taniej. I załóżmy, że w ciągu pierwszego tygodnia rynek idzie w górę. Idzie w górę, sięgając 4 punktów. Co to oznacza? Możemy skasować zysk 4-punktowy w ciągu jednego tygodnia, czyli osiągamy 50% maksymalnego zysku w jeden tydzień.
Jest to punkt, w którym możemy zamknąć naszą pozycję. I co przemawiałoby za tym, żeby tą pozycję zamknąć? <clears throat> Przepraszam. Po pierwsze, relacja zysku do ryzyka. Mieliśmy poprzednio 1 do 5. Z racji tego, że rynek podążył więcej, a podążył w górę, natomiast my może, znaczy w górę, no w naszym kierunku, już pewien zysk osiągnęliśmy, jesteśmy w tym momencie na tym poziomie. I teraz tak, mamy do zyskania 4 punkty, a wiedząc, że spread ma punktów 50, jeśli chodzi o szerokość, nasze ryzyko to jest 46 punktów. Czyli 4 do 46 to jest mniej więcej 1 przez 11, tam 11,5 powiedzmy. Widzimy, że nasza relacja zysku do ryzyka pogorszyła się ponad dwukrotnie. To znaczy możemy już bardzo mało wygrać, a możemy bardzo dużo stracić. I to jest argument przemawiający za tym, że w rezultacie no nie warto zostawać z taką pozycją. Czasami, oczywiście to ja też nie mówię, że to jest absolut, że zawsze trzeba to stosować, natomiast relatywnie po prostu nasze warunki rynkowe, zysk do ryzyka nam się dużo, dużo pogorszyły. Można tę pozycję zamknąć i jesteśmy spokojni, mamy zysk. Druga rzecz. Zarobiliśmy 50% maksymalnego zysku w ciągu jednego tygodnia. Wiem, że to są 2 miesiące, więc 8 tygodni. Czyli tak, 4 punkty zarobiliśmy w jeden tydzień, a kolejne 4 punkty zarobiliśmy, możemy zarobić, tak, bo maksymalny zysk to 8 tygodni, w 7 pozostałych tygodni. Tak, to jest pozostałe 7 tygodni, które mamy na rynku i to jest kolejny argument za tym, że warto tą pozycję zamknąć. Być może, tak, ponieważ w rezultacie zysk przypadający na jeden dzień handlowy w tym okresie jest dużo, dużo wyższy niż w tym okresie. Czyli po prostu kapitał wypracował nam w bardzo krótkim czasie bardzo dobrą stopę zwrotu, a pozostały czas, załóżmy, że nawet on by zmierzał do maksymalnego zysku, te zyski przypadające na pojedynczy dzień naszego inwestowania są już kilkukrotnie niższe. Co to oznacza? Możemy tą pozycję również zamknąć w tym momencie, przerzucić środki na jakąś inną strategię, być może na inny instrument bazowy. Aktualnie niestety mamy w Warszawie <clears throat> tylko WIG20 i spróbować zrobić nowy taki myk, tak? Czyli zamiast czekać 7 tygodni, żeby zarobić drugie 4 punkty, być może odczekamy tydzień i kolejny tydzień gdzieś tam powiedzmy nam zrobi kolejne 4 punkty, tak? Czy nawet 2 tygodnie zrobią nam kolejne 4 punkty i w rezultacie w czasie, kiedy byśmy czekali Zakładając oczywiście pełnię szczęścia, że osiągamy maksymalny zysk. W czasie, kiedy byśmy czekali na osiągnięcie tych pozostałych 4 punktów, my w międzyczasie gdzieś już 8 w innym miejscu na rynku nastukamy. Więc jest to być może warta rozważenia koncepcja, że przede wszystkim lepiej wykorzystujemy kapitał, w krótkim czasie zarobiliśmy, przerzucamy go gdzieś indziej, ponieważ tam zakładamy, że na nowej transakcji potencjał wzrostowy jest dużo większy, a z drugiej strony po prostu no ta relacja zysku do ryzyka jest już gorsza. Może być tak, że w tym momencie nie zdecydujemy się na sprzedaż, rynek ruszy się przeciwko nam i spadnie poza obszar zyskowności, załóżmy, że zostając tutaj. Może się tak zdarzyć, tak? I po prostu mieliśmy 50% zysku, którego nie wzięliśmy i zrealizowało nam się, załóżmy, 30% straty, tylko że 30% z 46, czy nawet z tych 42, które mieliśmy początkowo, to jest dużo, dużo więcej niż 50% z 8. Po prostu ta relacja zysku nam się znacząco pogorszyła, więc można to rozważyć. I teraz parę uwag praktycznych. Po pierwsze, lepiej działa to na strategiach nieograniczonego ryzyka, to znaczy strategie short strangle czy short straddle. Po prostu tutaj mamy to nieograniczone ryzyko, tak więc maksymalnie staramy się wycisnąć z rynku to, co jest, jednocześnie minimalizując ryzyko. Jeśli możemy zostawać na rynku tydzień i wziąć połowę zysku, czy tam 2 tygodnie, to po co czekać pozostałe półtora miesiąca, ryzykując maksymalną stratę, która jest nieograniczona, żeby wziąć pozostałą połowę zysku. No, wydaje mi się to trudne do wyobrażenia. Natomiast jest druga rzecz, którą mamy, w zasadzie dwie kolejne, tak? Po drugie, płynność rynku, a raczej nazwijmy to warunki. Czyli zamykanie pozycji kosztuje. U nas spready rynkowe są bardzo nieatrakcyjne, przez co ciężko jest nam efektywnie zarabiać. To znaczy może być tak, że spread po prostu przesunie się w naszą stronę, ale to, co byśmy dostali za niego nominalnie, to, co dostaniemy realnie, bardzo się różni. Po prostu jest to bardzo kosztowna rzecz. Jest to bardzo kosztowna rzecz, dokonujemy dodatkowych transakcji, więc nie do końca nam się to opłaca. No i trzecia rzecz, to jest w zasadzie fakt, że tylko WIG20 jest naszym instrumentem bazowym. To znaczy, owszem, wyjmujemy kapitał po tym tygodniu, po tych 2 tygodniach, zamknęliśmy pozycję, zrobiliśmy część zysku, ale nie mamy co z nim zrobić, tak? Mamy ciągle ten sam WIG20. Oczywiście możemy spróbować zbudować na nim nową strategię, ale no to też już należy do nas pytanie, tak? Czy ta nowa strategia również będzie miała na początku tak wysoki potencjał do zysku, czy być może po prostu zrobimy nic innego jak zamknięcie pozycji, otwarcie pozycji, zapłacimy 2 razy koszty transakcyjne, 2 razy prowizję i zostaniemy z tym samym rynkiem, z tymi samymi szansami. To już jest pytanie do każdego z nas, kto stosuje strategię i po prostu wie, jak ta strategia wygląda. Tak więc ja Wam przedstawiłem to rozwiązanie. Rozwiązanie jest, uważam, bardzo ciekawe, idące pod prąd ogólnym trendom, tak? Ogólnym trendom, no to znaczy te ogólne trendy są prawdziwe, tylko że na rynku akcji, na rynku kontraktów terminowych, na rynku opcji, przy strategiach opcyjnych <clears throat> sorry, już kształtuje się to zupełnie inaczej. I też musimy mieć tego świadomość, że nie wszystko, co działa na rynku akcji, działa na rynku opcji. Być może wygląda to właśnie trochę inaczej, jak w tym przypadku. Druga uwaga jest taka, że ja nie stosuję tego typu rzeczy. Uważam to za fajne, natomiast przede wszystkim to stanowi przeszkodę. To znaczy ja wolę jednak tą pozycję zostawić do wygaśnięcia, ponieważ z racji tego, że te koszty transakcyjne są tak duże u nas, staram się minimalizować liczbę zawieranych transakcji. Standardowo handluję około 2 razy w miesiącu, czasami 3 razy w miesiącu, więc próby wszelkiego typu zarządzania pozycjami zyskownymi znacząco by tutaj generowały dużą ilość prowizji i również wysokie koszty. Pamiętajmy, że jeśli mamy, jeszcze tutaj wrócimy do tego pierwszego wykresu, jeśli rynek przesunie się na przykład w stronę wystawianego call spreadu, put spread kosztuje grosze. Co to znaczy? To znaczy, że tutaj relatywnie dużo większą rolę gra ten spread między cenami kupna i sprzedaży. To znaczy opcje, jeśli tutaj opcje są notowane powiedzmy po 22 na powiedzmy 23,5, tak, i mamy 1,5 punktu procentowego, znaczy 1,5 punktu różnicy między cenami kupna a sprzedaży przy 20 punktach, to w przypadku opcji będących daleko poza pieniądzem może być tak, że mamy, nie wiem, pół punktu z jednej strony, jeden punkt z drugiej strony, tak? I mamy pół punktu szerokość spreadu, co widzimy, że do tych niewielkich wartości procentowo stanowi dużo większą wartość. I relatywnie jest to po prostu bardzo wysoki koszt dokonywania takich zmian, co sprawia, że być może po prostu jest to nieopłacalne, tak? Że zamknąć jedną opcję, jeśli tu mamy spread, a nie gołą opcję, zamknąć jedną opcję, zamknąć drugą opcję, okazuje się, że być może niczego nie zyskujemy. Niczego nie zyskujemy w tym sensie, że nie osiągamy zysku z tytułu różnicy między otwarciem tego spreadu a zamknięciem tego spreadu, a jedynie ograniczamy ryzyko, że tutaj nie zejdzie nam pod wodę po prostu po stronie spadkowej strategia, że tego poziomu nie ma i patrzymy tylko na poziom na opcjach call. Ciekaw jestem waszego zdania. Jeśli macie jakieś tutaj uwagi do tego, piszcie w komentarzu, najlepiej na blogu. Link do bloga i link do wpisu, w którym to nagranie się znajdzie, też zamieszczę pod filmem, więc po prostu jeśli macie jakieś pytania, jeśli macie jakieś uwagi, zachęcam do komentowania. Myślę, że warto zapisać się na newsletter, bo dużo dosyć piszę i mówię o strategiach, które sam realizuję. Aktualnie od września strategia wypracowała mi 15% zysku. Jeśli luty będzie dobry i marzec będzie dobry, myślę, że zamiast 15% w 5 miesięcy będę miał 30% w 7 miesięcy. To są takie założenia robocze, ale po prostu te dwie kolejne serie są dużo grubsze, jeśli chodzi o moje pozycje, więc myślę, że warto śledzić, tak? Że za jakiś czas po prostu te publikowane wyniki przemówią same za siebie. To wszystko. Pozdrawiam i do usłyszenia. Trzymajcie się. Radek Chodkowski.